Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Nissana Skyline'a GT-R z filmu Za szybcy, za wściekli z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 14. numer kolekcji, a potem złożymy sobie przedni lewy hamulec, część pierwsza. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 14 zawiera przedni lewy zacisk hamulcowy 1, plastikowy. Przedni lewy zacisk hamulcowy 2, plastikowy. Lewa przednia tarcza hamulcowa 1, plastikowa. Lewa przednia tarcza hamulcowa 2, plastikowa i jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. Na początek bierzemy sobie obie części zacisku hamulcowego, łączymy ze sobą sworzniami do otworów, wciskamy, nie łamiąc przy okazji wszystkiego po kolei. O, bierzemy sobie dwie tarcze hamulcowe, łączymy je. Tak, tutaj mamy cztery sworznie, takie malutkie. Tutaj mamy cztery otwory i przy okazji jeszcze mamy dwa otwory na przyszłe śrubki. Więc przytykamy wszystko do siebie, tak jest. Bierzemy sobie dwie śrubki ZP, mały śrubokręt, przykręcamy ostrożnie, żeby nie przekręcić. No i poleciała. Na szczęście mamy zapas. O, z jakiegoś powodu nie chce się wkręcać. Nie rób problemów, zróbmy z tego szybki odcinek. Oki. No. I to by było na tyle. Tak właśnie się prezentuje lewy przedni hamulec w pierwszym etapie jego budowy. No więc mamy już komplet hamulców przednich, więc nie mogę się doczekać, aż już zamontujemy je do zawieszenia, a oczywiście jak już będą hamulce, to na te hamulce będzie można zamontować koła i wtedy już będzie fajnie się to prezentowało, bo pokaże nam prawdziwą, taką naoczną szerokość tego samochodu. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. W następnym odcinku złożymy sobie lewe przednie koło, część pierwsza. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!